Witajcie pierwszego dnia pobytu w Rudawach Janowickich. Przed nami pierwszy dzień. 12 km marszu i 500 metrów przewyższenia. Więc chodźmy, au! Doszliśmy do rozwidlenia szlaku. Żółty szlak, którym podchodziliśmy, kończy się tutaj. A my zamieniamy barwy na niebieskie. I teraz idziemy w stronę Szwajcarki i do Husyckich Skał, gdzie rozdzielimy się. Najpierw wejdziemy sobie na Sokolik, a później na Krzyżną Górę. Co ciekawe, tym szlakiem również będziemy w sobotę wracać, ale z tamtej strony, od strony Skalniaka. Skalnika, przepraszam. O, tam będziemy szli w sobotę. A dzisiaj jest czwartek, więc idziemy na Góry Sokole. Au!
O, tu mamy ciekawostkę. Mural z Wandą Rutkiewicz. No nie wiem, czy wiecie, pewnie wiecie, ale Góry Sokole są <laughs> popularnym miejscem dla treningów czy późniejszych Himalaistów. Tutaj między innymi trenowała właśnie wspomniana Wanda Rutkiewicz, ale też Kurtyka. No, więc zobaczymy, czy my też pójdziemy w ich ślady kiedyś i staniemy na Mount Everestie. Kto wie. No ale póki co to zbliżamy się do schroniska Szwajcarka, gdzie zrobimy sobie krótką przerwę na drugie śniadanie i atakujemy tak zwany sudecki biust, <laughs> czyli Sokolik i Krzyżną Górę. Widzimy się później. Au! To są, proszę Państwa, Husyckie Skały. Tutaj jest rozwidlenie i czarny szlak idzie na Krzyżną Górę, a my idziemy dalej czerwonym na Sokolik Duży. To chodźmy. Au! Au! No to jesteśmy praktycznie na Sokoliku Dużym. Teraz czeka nas podejście po schodach na skałę na Sokoliku. No to co? Nie będziemy czekać, tylko idziemy. Au!
No jeszcze 2 stopnie, 3. Jesteśmy na pierwszym szczycie Rudaw Janowickich. Sokolik. Sokolik Duży. Uff. No. No to jesteśmy na 600-niku. Tam za mną widzicie Krzyżną Górę. Ją sobie zdobędziemy zaś po przerwie. No, a to takie widoki. No, tu mamy drugi szczyt zdobyty.
Gdzie tu odsunąć?
Nie, myślę, że da radę. Krzyżna Góra. Ojej. Trudne podejście. Normalnie po skałach, jak w Tatrach. A widoki równie bajeczne jak z Sokolika. No. Fajnie. No nie ma za bardzo miejsca, żeby tutaj zrobić dłuższą przerwę. Zrobimy taką piątkę na popitkę, ewentualnie tam na dole przy podnóżu skał jest więcej miejsca, są ławeczki, tam ewentualnie możemy zrobić troszkę dłuższą przerwę. Ale to zobaczymy, czy będzie potrzeba. No na razie to podziwiamy widoki rudawskie i karkonoskie. To co, widzimy się później. Au! No to jesteśmy z powrotem przy Husyckich Skałach i teraz schodzimy na jedzonko do Szwajcarki. No. Ognik zaliczył pierwszy upadek w Rudawach Janowickich. No ale jest cały i zdrowy chyba. Więc idziemy. Au!
Robimy sobie właśnie spacerek po Karpnikach. Zeszliśmy od schroniska Szwajcarka. No i teraz idziemy zrobić zapasy w sklepie, bo mamy tam sklep. Więc idziemy. Au! Au! Jesteśmy z powrotem w Stróżnicy. Za nami pierwszy dzień zapoznawczy z Rudawami Janowickimi. Byliśmy na Sokoliku Dużym i Krzyżnej Górze, a także zjedliśmy sobie obiadek w schronisku Szwajcarka. I wróciliśmy dzikimi kniejami z powrotem do Stróżnicy. Zrobiliśmy jakieś 16 km, 500 metrów przewyższenia, ładne widoki. Jutro dzień wolny, wybieramy się do Kowar i planujemy odwiedzić skansen miniatur oraz Muzeum Sentymentalne. Także widzimy się jutro. Pa, pa!